Mariusz, słyszysz mnie?
No. No.
Ale nie wkurwiaj się, dobra? Jak coś powiem, dobra?
Dobra.
Weź zrób im, kurwa, wszystkim na złość i postaw tą pierdoloną choinkę.
Tam pierdolę, kurwa, choinkę, kurwa, mam wyjebane, kurwa.
Zrób im, kurwa, na złość.
To kurwa, to jest, kurwa, to jest godzina, kurwa. Dobra, kurwa, teraz postawię, kurwa, tą choinkę.
Karol Karwoski Łęcznowola przesyła 3 złote.
Ja pierdolę, kurwa.
Murzyn Cfel i jego upośledzeni włodarze zrobiliście z tego streama gówno Józefa Murzyńska czeka w piekle synu kurwy środka zupę menelu jebać ciebie jebać ten czat frajerów wyjeb wtyczkę bo tylko tyle potrafisz cfel cfel cfel.
Nie da rady, kurwa, jej postawić, kurwa. Tej choinki, kurwa.
To przechyl ją jeszcze bardziej w drugą stronę, żeby równowagę złapała.
Nie da rady, kurwa. Nie da rady, kurwa. W ogóle, kurwa, nie da rady, kurwa, ją postawić, kurwa, normalnie, kurwa.
To oprzyj ją o ten stół po prawej twojej stronie.
Tą choinkę, kurwa, nie da rady, kurwa, postawić, no kurwa.
Oprzyj ją o stół po twojej prawej stronie.
Nie da rady.
Nie krzycz, posłuchaj mnie.
Nie da rady, kurwa.
Oprzyj ją o stół po prawej stronie.
O. Zobaczymy, kurwa.
Kurwa, zajebiście, morda, zajebiście, brawo!
Stoi, kurwa. Kurwa.
Zajebiście, Mariuszku, kurwa. Daliśmy radę, kurwa, zajebiście.
Stoi, kurwa. No. Teraz się napijemy, kurwa.
Zajebiście.
Teraz się napijemy, kurwa.
No to żeś odjebał dzisiaj kawał dobrej roboty. Ty, ale Mariusz, napij się, napij się, napij się, zasłużyłeś.
No. No.
Ja mam, kurwa, jeszcze jedną jeszcze, kurde.
Napij się, polej, polej, kurwa, nie, nie pierdol.
A jak mi spierdoli ta choinka, kurwa, to co?
Pięknie wyglądasz ze swoim kijem, piesku. Widzę, że przerasta cię nawet postawienie choinki do pionu. Nie nadajesz się kompletnie do niczego, menelu. Rodzice czekają na ciebie w piekle.
A.
Cip cip czyp cip czyp cip cipek cwelszczyński sip czyp chruum przesyła 3 złote. A teraz na złość pomachaj łapka. Jak nie, to daj głos. Hał hał. Na parapecie masz gwarancję od tostera i instrukcję od zupki chińskiej. Cip cip.
Pierdol się, kurwo.
Jutro zamawiam 20 kg pedigree i cwela na chatę.
Kurwa.
Menelu hał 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 cip cip.
Pierdol się, kurwo. O. Teraz to kurwa. Zajebiście jest? To zajebiście. Kurwa. Jak mi kurwa. Ale wiecie co?
No, Mariusz, widzisz?
Ta kurwa.
Ale widzisz, Mariusz, dało się, dało się.
Ale kurwa, wiecie co? Ja wam powiem tak, kurwa. Że ten czubek, kurwa, tam od choinki, kurwa, tam u góry, widzicie? To kurwa trzyma całą choinkę, kurwa. No.
Hey, wake up.
Widzicie? No.